Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarCaft. Proszę Państwa, mam dla Was wielką, fajną informację, dla mnie też bardzo fajną. Mam nadzieję, że Wy się również ucieszycie. Pamiętacie, jak kiedyś prosiłem o to, żebyście oglądali moje filmiki na Twitch TV? Nic to nie dało, bo się okazało, że zwiększyli limity wszystkie. Łobuzy okropne. Ale ja się niczym nie przestraszyłem i wysyłałem im tak dwa maile w tygodniu o przystąpieniu do programu partnerskiego. Ugięli się i zostałem dołączony. Co to oznacza? Oznacza to przede wszystkim po pierwsze serwery partnerskie, po drugie możliwość wyboru rozdzielczości. Na pewno jeszcze nie na najbliższym streamie, bo jeszcze tego wszystkiego nie uruchomili, dopiero umowę podpisałem, jeszcze to pewnie potrwa, zanim to wdrążą wszystko, ale to jest tak, to serwery partnerskie to jest raz, dwa, możliwość wyboru, jak już powiedziałem, rozdzielczości, ma być mniejsza czy większa, więc osoby ze słabszymi komputerami będą mogły sobie ustawić coś słabszego i będą mogły w spokoju poszaleć trochę. To jest jedna wiadomość, a druga wiadomość jest taka, aby to uczcić, postanowiłem postreamować dzisiaj, czyli w czwartek o godzinie 19, czwartek to jest 5 styczeń, o godzinie 19 turniej, bo jak wiecie, ostatnio szaleję z turniejami i streamowaniem i niepolskie turnieje, turniej 4 Players Liga, to się nazywa dokładnie. Niemiecki turniej co tydzień to jest raz w miesiącu, jest chyba wielki finał o 600 euro, teraz będą grać o 50 euro i paru graczy powinno tam fajnych być. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest, czy jest najbliższy. O, już nie pamiętam nawet, gdzie to było. A link na dole macie, możecie się też tam zapisać. Tak, miesięczny finał to jest o 500 euro, 32 graczy i też będę chciał to oczywiście streamować, ale na razie zapraszam Was na dzień dzisiejszy, na godzinę 19. Bardzo proszę, abyście się stawili, ponieważ no mają na to prawo, admini niemieccy, jeszcze nie chcieli mi dać takiego oficjalnego streamera, tylko będzie tam wiadomość, że ja mam prawo streamować i chcą zobaczyć, jak mi to pójdzie. Czyli czy przyciągnę 20 widzów, czy przyciągnę 350 widzów, a jak będzie 300, 382 widzów, to będzie możliwość wygrania koszulki EmStarCaft. Tak więc zapraszam od godziny 19. Na pewno coś Polacy się tam znajdą, to będziemy ich streamować. A i jeszcze jest fajna rzecz, że dzięki Twitch TV, temu programowi partnerskiemu, będę miał trochę kasy na Pringlesy, więc wszystkie reklamy, które będą was denerwować a la Polsat, to będzie szło po części dla mnie, w połowie dochód z tego. Pringlesy! To jest raz, a dwa, więc proszę wyłączajcie adblocker wchodząc na moją stronę i wchodząc na mojego streama. Bardzo, bardzo, bardzo was proszę o to. To jest raz, a dwa, stream delay, czyli opóźnienie streamu, będę mógł je ustawiać, więc nie będzie już możliwości podglądania, co się dzieje. Więc tak, informacja nagrana na szybko, dopiero wróciłem do domu, już się ledwo trzymam na nogach. Idę się teraz chwilę prześpię i przygotuję się do tego streamu na godzinę 19. Zapraszam Was, na dole są dwa linki. Jak nie będzie działał link bezpośrednio do mojej strony, to wejdźcie na ten niżej bezpośrednio do streamu. Strona aktualnie teraz ma lekkie problemy, znika się i pojawia, a to z tego względu, że podobno tam przenoszą na inne serwery strony. Tam gdzie jest niby to serwer. Przenoszą po prostu maszyny, zmieniają, dlatego tak działa. Dobra, to dziękuję i do widzimy. Widzimy się o godzinie 19 i jeszcze pamiętajcie, jutro będzie jakaś informacja na temat turnieju w sobotę. W sobotę będzie turniej polski, na który możecie się zapisać, który będę streamował i bardzo Was proszę, już sobie tam rezerwujcie powoli czas, ale to o tym informacja będzie dopiero w dniu jutrzejszym, jak się wyrobię, żeby coś zrobić. Ale pamiętajcie, w sobotę będzie ten turniej, będziemy streamować, będziemy grać. A, jeszcze jedna rzecz, wypożyczyłem, że się tak wyrażę, wziąłem na okres próbny internet od Plusa LTE, więc jakość będzie fajna przez najbliższy tydzień, a potem nie stać mnie na niego dalej, <laughs> żeby płacić 160 zł za 400 giga. Ale na tydzień, żeby właśnie uczcić to, że jest program partnerski. To cześć wszystkim.